Witam was w kolejnym odcinku z gry Ski Jump Challenge. W dzisiejszym odcinku zaczynamy sobie kolejne państwo, Włochy. Let's go! No to bez przedłużania zaczynamy Włochy. Mam nadzieję, że wszystko dobrze pójdzie. Zaczynamy od K sto trzydzieści pięć. Lecimy. Oby dzisiaj były dobre skoki, warunki są dobre, wiatr jest pod narty. Czy będzie dobry skok, czy będzie idealne wyjście z progu? Bardzo dobre, no mogło być oczywiście lepiej. Ale skok oczywiście da nam kwalifikację na spokojnie, bezproblemowo. I mamy sto pięćdziesiąt cztery metry. Ładny skok. I lecimy na pierwszą serię. Będziemy sobie dzielić, e, te kraje na pół, tak mi się wydaje. Zaczynamy pierwszą serię. Dobrze się ten, e, wiatr pod narty cały czas utrzymuje. Bardzo dobre, no dlaczego nie idealne? Powiem wam szczerze, widzowie, że chciałbym już sobie zmienić ten strój, ale niestety na razie nie mogę sobie na to pozwolić. Gdyż nie mam pieniążków, chyba że na jakiś strój, który mam, ale no ja chciałem jakiś nowy, w ogóle siedemnaste miejsce dopiero, co to ma znaczyć w tych Włochach? Dobra, może będzie idealne wyjście z progu? No jest idealne wyjście z progu, także myślę, że tutaj powinniśmy raczej awansować na pierwsze miejsce, bardzo daleko za niebieską linię. No i jaka była to odległość? sto pięćdziesiąt osiem metrów. No i bardzo kiepsko, dziesiąte miejsce dopiero, także będziemy musieli sobie tą skocznię niestety tutaj powtórzyć. No bardzo słabo, dawno mi się to już nie zdarzyło. Co z tego, że seria dopiero powróciła, ale dobra, lecimy dalej, K sto piętnaście. Najwyżej sobie do tej skoczni powrócimy. Ja już bym chciał te, wiecie, inne skocznie. Tam mamy bardzo ciekawe propozycje. To niedawno, ło kurczę, znowu bardzo dobre wyjście z progu. Coś tutaj to idealne mi ostatnio nie siada. Oczywiście będzie kwalifikacja, ale potrzebujemy lepszych skoków, aby myśleć o prowadzeniu. sto dwadzieścia osiem i pół metra chyba. Tak jest, no dało nam to pierwsze miejsce, poziom dosyć niski. I czy będzie to idealne wyjście z progu? Oby. Bardzo dobre, no co jest, kurczę, dlaczego mi teraz idealne nie wychodzi? Na szczęście skok za niebieską linię, także powinno być prowadzenie. Taką przynajmniej mam nadzieję. Cieszy się zawodnik, także będzie prowadzenie. No i seria finałowa. Czy może się teraz uda <laughs> odbić idealnie? Zobaczymy. Nie wiem, kurczę, czy mam wcześniej się odbić, czy później. No i jest idealne. No i o to chodzi, także wygrywamy. Tutaj bez problemów, bardzo daleki skok. Ciekawe, czy mi się uda gdzieś kiedyś pobić jakiś rekord. No i tutaj już na szczęście mamy złoty medal, także będzie skrzyneczka do odebrania.
Ym, czy coś w niej będzie ciekawego? Raczej wątpię. O, proszę bardzo! Mamy kolejny poziom, trzydziesty ósmy, tysiąc pieniążków, diamencika dostajemy. Otwieramy sobie oczywiście od razu skrzynkę, w której już mam bardzo mało nowych rzeczy. Nawet byśmy mogli zobaczyć chyba, jak to się patrzyło, ile mieliśmy nowych rzeczy. Sklep. Popularna. O, tutaj możemy sobie zobaczyć. To ja jeszcze nie mam tego chyba, tylko tutaj stroju. E, tutaj tego i tych nart. A tak to wszystko już, no chociaż narty z pajęczyny, czy mam? Nie wiem, także mamy jeszcze kilka tutaj rzeczy do zdobycia. E, Okej, kariera, Włochy. Lecimy na następną skocznię, K dziewięćdziesiąt. Bardzo skocznia mała. Aha, jeszcze zapomniałem sobie tego gema dodać. Zaraz sobie to zrobimy, mam nadzieję, że nie zapomnę. Mamy tym razem wiatr pod narty, hyc. Co? Ja ci dam za późno. Ale powinna być kwalifikacja. Taką mam nadzieję, to tu się trzeba dużo wcześniej wybić chyba. Które miejsce będzie? Mamy miejsce szesnaste dopiero, no ale dobrze, trzeba się cieszyć, że jest ta kwalifikacja. Pierwsza seria, wcześniej się trzeba wybić. Bardzo dobre, no to gdzie mam się wybić, żeby było to wybicie idealne? No jest daleko za niebieską linię, myślę, że powinno być to prowadzenie. Ale gdzie ja mam się wybić, żeby było idealnie, to nie mam pojęcia na tej skoczni. Może w serii finałowej się uda, jak na razie jest pierwsze miejsce. Na szczęście tutaj dość niski poziom, także nawet to bardzo dobre wyjście z progu mi wystarczy. Ale już takie gorzej. Leć Bart, no i nie! Będziemy musieli sobie powtórzyć tą skocznię również. O kurcze, tego się nie spodziewałem. szesnaste miejsce, no dobrze, chociaż trochę tej kasy wpadnie więcej, no bo jak będziemy musieli sobie powtórzyć, no to te sto czterdzieści trzy zawsze zostanie. No idziemy na kolejną skocznię K osiemdziesiąt i będziemy sobie zaraz powtarzać te, co nam się nie udało przejść. Mam nadzieję, że się uda na połowie tych skoczni zdobyć złote medale. By było dobrze. No i jest już idealne wyjście z progu na tej skoczni. Widać jakaś łatwiejsza, ale tam no naprawdę nie mam pojęcia, gdzie się trzeba było wybić. No i tutaj powinno być chyba pierwsze miejsce, ale zobaczmy, upewnimy się, tak jest. Skok w pierwszej serii, oczywiście jest ten wiatr pod narty dosyć silny. Jest idealne wyjście z progu. No i będzie dobry skok, mała skocznia. O! No tak powiem wam widzowie, na styk.
Czy będzie pierwsze? Będzie pierwsze miejsce, ale tutaj sto cztery metry tutaj y, Wojtek Bursa skoczył. Także depczę po piętach, y, jest jeszcze mocniejszy wiatr, jeden przecinek siedemdziesiąt pięć metra na sekundę pod narty. Jest idealne wyjście z progu, także mi się wydaje, że tutaj mamy zwycięstwo w kieszeni. Idealne lądowanie. No i o to chodzi, o to chodzi. Mamy złoty medal prawdopodobnie. I jest pierwszy, yy, <laughs> pierwsze miejsce. Pierwszy medal chciałem powiedzieć. Jest pierwsze miejsce, tysiąc czterdzieści pieniążków, skrzynka exp. Oczywiście sobie otwieramy skrzynkę, no fajnie. Jakbym te brakujące rzeczy trafił jakoś w najbliższym czasie. Bym sobie może od razu ubrał. No niestety ten kombinezon także posiadam. Także lecimy sobie dalej z karierą, tylko dwa medale. No i co? Sobie zrobimy tutaj to K sto pięćdziesiąt. No i próbujemy sobie jeszcze te dwie przejść potem. K sto pięćdziesiąt, największa dzisiaj chyba skocznia. Tak, tak. <laughs> Także mamy wiatr pod narty. Czy to będzie łatwe to wyjście z progu? No jest idealnie, także jest ok. Ależ tutaj się wysoko leci. To jest K sto pięćdziesiąt niby, ta? <laughs> Ile to było metrów? Ile to było metrów, powiedzcie mi. sto osiemdziesiąt, o ale mi K, kurczę, sto pięćdziesiąt, naprawdę. trzydzieści metrów poza punkt konstrukcyjny, nie ma problemu w ogóle, no problem. Okej, cały czas wiatr pod narty się utrzymuje, chyba tak tu jest przez cały konkurs. Że się ten wiatr nie za bardzo zmienia, no i jest idealne wyjście z progu, może troszeczkę za nisko się nachyliłem, ale skok oczywiście bardzo ładny, z idealnym lądowaniem i została nam seria finałowa. Mamy praktycznie w kieszeni już kolejny złoty medal. Oby łatwo poszło na tamtych dwóch skoczniach i jesteśmy w domu. O, i oczywiście sobie zapomniałem gema dodać. Wiedziałem, że zapomnę. Czemu mi nie przypominacie, widzowie? Dobra, wiem. Wiem, czemu mi nie przypominacie, bo nie możecie w trakcie <laughs> odcinka mi przypomnieć. Bo i tak tego nie wiem. Dobrze. Na szczęście złoty medal jest. No i idziemy sobie otworzyć skrzynkę oczywiście, dodać gema może najpierw, żebym nie zapomniał. Także już to robię. Gdzie to się dawało? Tu? Barty gry. Umiejętności. O, właśnie o to chodzi. No też możemy sobie obojętnie do którego dodać. Do szczęścia sobie dam. Jeszcze nam zostało tutaj ile? trzy, siedem, osiem, dziewięć. Musimy jeszcze zdobyć. I jesteśmy w domu. A teraz idziemy otworzyć skrzynkę. Czy się coś trafi nowego? Raczej w to wątpię. Naprawdę rzadko te przedmioty chyba wypadają. Narty z Minecrafta. No świetnie po prostu. Nie chcę. <laughs> Nie chcę, mam je. Dobra, Włochy, proszę państwa, walczymy o piąty medal. E, tutaj potem na e, następny odcinek mamy K dwieście trzydzieści na początek. A teraz K sto trzydzieści pięć, ta skocznia, na której nam się nie udało.
Na której się chyba trzeba było wcześniej wybić. O, bardzo dobre. No i znowu to, coś tutaj problemy z idealnym wyjściem z progu. Na niektórych skoczniach tak niestety jest. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś w ogóle update'y będą kiedyś w tej grze, bo naprawdę już długo nic nie było z tego, co ludzie piszą. Bo ja też nie gram jakoś długo w tą grę. W zeszłym sezonie dopiero my zaczęli. Trochę później. Idealne, udało się. Trosz, troszkę później teraz. Ale ledwo za tą niebieską linię troszkę za bardzo się pochyliłem przy tym wietrze. Powinno być pierwsze miejsce. No i widzowie, trzymać kciuki, żeby teraz było idealne wyjście z progu, bo jak nie, to mogą być problemy. Przy tym wietrze trochę mniej się muszę nachylić. Jest idealne wyjście z progu. O, to wszystko dzięki wam, bo trzymaliście kciuki. No i jest daleko za niebieską linię. Mamy ten złoty medal w kieszeni na kolejnej skoczni. I została nam w tym odcinku ostatnia skocznia. No tak sobie dzielę te odcinki na pół mniej więcej, bo chciałbym, żeby one jak najczęściej wpadały. Otwieramy sobie skrzyneczkę. Ej, <laughs> nie udało się kliknąć niestety. No dawaj, szybciej mi to otwieraj. I zaskoczenie, mam ten kask. <laughs> No to znowu rywalizacja. Nie, ja to potem sobie <laughs> zrobimy kiedyś. Jedziemy sobie z K dziewięćdziesiąt, trzymajcie kciuki, żeby się ją udało przejść, bo nie chce mi się już robić jej kolejny raz, trzeci. A trzeba będzie, jeżeli się nie uda. Jest idealne wyjście z progu, no żeby tak było również w zawodach. Idealne lądowanie oczywiście. No i czekamy na pierwszą serię, liczymy na idealne wyjście z progu cały czas, niezmiennie. sto dziewięć i pół metra to nawet ładna odległość. Punkt konstrukcyjny dziewięćdziesiąt metrów, przypomnę. Mamy idealne wyjście z progu, także dobrze się to zapowiada. Ale gdzie jest ta niebieska linia? Ja ledwo, ledwo za nią doleciałem. Kurczę, no. Cieszy się na szczęście Bart, jest pierwsze miejsce z niedużą przewagą. I skok finałowy. Około sto dziesięć metrów muszę skoczyć, oby się to udało. Bart, daj z siebie wszystko. Jest idealne wyjście z progu. Będzie pierwsze miejsce. Udało się wygrać prawdopodobnie. Nie wiem, co by się tu musiało stać, żeby się nie udało. I kolejny złoty medal do kolekcji. No już niedługo nasz zawodnik będzie ulepszony na maksa. No i zobaczymy, jak się wtedy będzie skakać. Wtedy będzie szansa na pobijanie jakichś rekordów. Chociaż wątpię, że się to uda zrobić, no bo na pewno one są tutaj mega wyśrubowane. Ostatnia skrzynka w tym odcinku. sześćset monet, no warto było, warto było.
Okej, widzowie, no to w kolejnym odcinku kończymy sobie tutaj Włochy. Zaczynamy od K dwieście trzydzieści, bardzo fajnie. A w tym odcinku wystarczy. Yy, oczywiście przypominam o łapeczkach w górę, jakby co. No i do usłyszenia.